Belfer też człowiek.
No to dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj witam panią profesor Monikę Rychter, naszą nauczycielkę angielskiego w naszym Radiu Kulistym w audycji Belfer też Człowiek. No i zacznijmy chyba od gry w czółko, <laughs> tak na rozluźnienie.
Gra w czółko. Dobrze.
I pani będzie zadawać pytania, ja będę postacią i dojdziemy do tego. Z pani zakresu, jeśli chodzi o angielski, wybrałam postać, więc wydaje mi się, że może nam się to udać.
Czyli muszę zgadnąć, kim jesteś.
Tak.
Czy odpowiedzi są tylko tak, nie, czy...
Tak, nie. Skupimy się na odpowiedziach tak, nie.
Dobrze. Czy jesteś Brytyjczykiem?
Tak.
Czy jeszcze żyjesz?
Nie.
Czy urodziłeś się w Londynie?
Tak.
Okej. Czy jesteś postacią fikcyjną?
Nie.
Czy jesteś pisarzem?
Nie.
Czy jesteś dramatopisarzem?
Nie.
O. Czy jesteś mężczyzną?
Nie.
Czy jesteś aktorem?
Nie.
Czy jesteś dobrze znany?
Zdecydowanie.
Czy jesteś politykiem?
Nie.
Niekoniecznie.
Tutaj można rzec, się trochę ocierałam o politykę.
A, ocierać polityka.
Ale nie jest to zdecydowanie taka twarda polityka.
To może z rodziny królewskiej.
Tak.
Dobrze. Ale już nie żyjesz.
Nie żyję.
A może takie pytanie. Czy dobrze cię wspominają, czy źle na kartach historii?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Już nie pamiętam, czy pytałam, czy żyjesz jeszcze. Nie, nie żyję. Nie, już nie, że to już dawne czasy.
Nie żyję, <laughs> nie żyję.
Dobrze. Mężczyzna, kobieta, kobieta.
Kobieta?
To pewnie któraś królowa.
Nie.
Niekoniecznie.
To nie są też tak odległe czasy.
Aż nie aż tak głęboko.
Właśnie.
Może premier?
Nie.
Też nie.
Myślałam, szczerze mówiąc, o Agacie Christie, ale chyba niekoniecznie, bo się nie ociera politykę, nie tutaj.
Nie, tutaj
Jejku. No nie chcę się poddać.
jest zwana królową, ale bardziej...
Ach, to już, ach, królową ludzkich serc zapewne księżna Diana. No dobrze, ocierała się. No dobrze, okej.
Tak, <laughs> tu nam się udało. Więc wydaje mi się, że zaczniemy teraz od pytań takich stricte związanych z byciem nauczycielem, bo to jako uczniów będzie nas fascynować, ale przejdziemy też do takich pytań bardziej personalnych, żeby panią profesor poznać. Więc chciałabym się zapytać na początku, jak to jest z tym naszym akcentem u każdego? Czy jest on naprawdę istotny i czy dla rozmówcy będzie on istotny?
Ciężkie pytanie, bo jak odpowiem, co ja uważam, to mogę się narazić innym nauczycielom. Doświadczenie pokazuje moje, że nasi uczniowie mówią coraz fajniej, z coraz fajniejszym akcentem. Dlatego, że oglądają filmy, po prostu. Ale dzielę też uczniów na takich, którzy kochają taki klasyczny brytyjski akcent i mam takich naprawdę fajnie mówiących, takim very British, a są tacy, którzy bardziej im jest bliski amerykański, no z racji tego, z racji Netflixów, internetów, filmów, piosenek, wszystkiego.
A jak to było u pani profesor? Czy ten akcent był gdzieś tam naturalny od początku, czy ewoluował podczas studiów, czy podróży właśnie?
Przedziwna historia, bo z takim pierwszym akcentem, mój właściwy, znaczy pierwotny taki, który powinnam w zasadzie mieć od swojego nauczyciela, ale tak naprawdę zupełnie przez przypadek z obozu młodzieżowego miałam kontakt z akcentem kanadyjskim i tamtędy przyszedł. Później przyszedł trochę bardziej brytyjski. Myślę, że wszystko zależy od kontekstu sytuacyjnego i po latach potrafię się trochę przełożyć z British na American, w zależności od tego, co słyszę. To się jakoś tak... I myślę, że uczniowie też tak w taki sposób ewoluują w zależności z kim rozmawiają. Tak jak w Polsce, prawda? Czasami pojedziemy sobie w inny region, tam jest naleciałość gwarowa i po jakimś czasie też przechwytujemy. I to tak po prostu wygląda.
No to myślę, że spytam jeszcze jedną taką ważną rzecz, ponieważ w liceum będziemy, każdy z nas myśli o przyszłości. Jak to jest na filologii angielskiej? Czy jest taki przedmiot, który mógłby nas zaskoczyć, jeśli myślimy na poważnie o tym kierunku? Czy jest może jakiś taki, byśmy powiedzieli, arcytrudny przedmiot, z którym może pani były jakieś trudności?
Czy trudności? To wszystko jest do przebrnięcia, bo człowiek jak chce to albo i musi, to wszystkiego się nauczy. Zaskoczeniem na filologii będzie na pewno staroangielski język. I to się nazywa gramatyka historyczna i to są bardzo trudne rzeczy, bo trzeba czytać teksty w oryginale, zupełnie inne litery, zupełnie inne słowa. No i jak ktoś nie ma zacięcia i nie lubi filologicznego, no to może być trudne. Jest jeszcze mnóstwo rzeczy, o których sobie nie zdają sprawy uczniowie, bo uważam, że angielski tak fajny, bo rzeczywiście u nas angielskim jest fajnie, poruszamy różne tematy, Inne w klasach typowo żeńskich, inne w informatycznych, ale idąc na filologię trzeba sobie zdawać sprawę, że będzie dużo czytania. Trzeba lubić czytać i niekoniecznie takie, powiedzmy sobie, czytadła, tylko naprawdę powieści. No, można korzystać oczywiście gdzieś tam ze streszczeń, ale trzeba naprawdę lubić czytać i trzeba lubić historię, bo historia też na filologiach jest.
No, jest coraz częściej, spotyka się jednak opinię, że ta filologia angielska nie jest przyszłościowa, ponieważ rozwój techniczny w dziedzinie tłumaczenia będzie wypierał powoli osoby, które decydują się czy na właśnie zawód tłumacza, czy też nauczyciela języka angielskiego. A co pani profesor myśli, jako właśnie <laughs> nauczyciel, któremu grozi, takie byśmy powiedzieli w nawiasie, wymarcie?
Ja jednak uważam, że zawsze gdzieś tam jest potrzebny, może nie w takim wymiarze jak kiedyś, ale jest potrzebny ten nauczyciel, dlatego że każdy uczeń inaczej się uczy. Każdy ma inny kanał. Niektórzy potrafią się nauczyć rzeczywiście sami i to im fajnie wychodzi, ale bardzo często, zwłaszcza nastolatkowie, potrzebują takiego, powiedzmy sobie, wsparcia przewodnika, który im troszeczkę podpowie, kiedy się nie czują pewni, który powie: tak, dobrze idziesz dobrą drogą. I myślę, że tak może się zmieniać. Ja sama korzystam, bardzo lubię korzystać z narzędzi multimedialnych, czy jakichś stron fajnych, czy materiałów, ale gdzieś tam zawsze na samym, samym końcu uczeń gdzieś powie, czy tak? No i potrzebuje tego tak w tę stronę albo nie, troszkę musisz skorygować.
A czy właśnie uczenie nie spowodowało pani jakichś zmian w języku, na przykład inne akcentowanie wyrazów, czy właśnie mocniejsza wymowa, żeby pomóc uczniom?
Nie, ale chwytam się nad czymś, z czego śmiałam się jako uczennica, kiedy pani, na przykład moja pani profesor od geografii mówiła: otwórzcie rocznik statystyczny, to była taka księga na geografii, na stronie 315, tam jest wydobycie węgla dla ZSRR w latach 80. Na przykład. Mówię, Boże, kim trzeba być, że pamięta się takie rzeczy. Owszem, pamięta się, więc też już się złapałam, że jak to nie pamiętacie, na stronie tam 35 w prawym górnym rogu było to słówko. No ale ja to robię na przykład 6 razy w semestrze, więc wiem, co tam jest, ale rzeczywiście się chwytam, że na pewno rozwija się język cały czas. Ja cały czas się uczę, cały czas czytam sobie po angielsku coś tam. Może nie oglądam, bo ja nie jestem fanem seriali koniecznie, ale rzeczywiście czytam tak świadomie. Próbowałam teraz uczyć też moje grupy tego. Zapisuję sobie nowe fajne zwroty, czy je przećwiczę, czy zapamiętam sobie z każdego podręcznika, bo podręczniki też się zmieniają. Zmieniają się, stają się coraz bardziej nowoczesne, coraz nowsze tam są jakieś treści, także ten język też się zmienia. Język jest tworem żywym, tutaj właśnie a propos lingwistyki. Język jest tworem żywym, więc się zmienia cały czas i trzeba mieć rękę na pulsie.
A opiera się pani profesor na tym, że może właśnie nie w przypadku filmów, ale zarówno czy książek, czy literatury, szczególnie pięknej, poprawia pani tłumaczenia sobie, jeśli wyłapuje jakieś błędy? Czy właśnie pani się wyrzeka jednak tych tłumaczeń i czyta w oryginale, skoro...
Mhm. Ostatnimi czasy nie, Kiedyś byliśmy na zdecydowanie gorszym poziomie. Uważam, że mówimy coraz lepiej, znamy język coraz lepiej. I tak naprawdę to jest cała ta frajda uczenia teraz w liceum, że moi uczniowie są już dosyć, powiedzmy sobie, zaawansowani w nauce języka, więc nie uczę od takich, jak mi się wydawało, że zupełnych podstaw, tylko raczej koryguję albo wzbogacam to, co już umieją i dzięki temu myślę, że jest większy fun z tego niż taka stricte uczenie.
Czy te możliwości językowe nie sprawiają, że kusi Panią trochę bardziej niż nas, gdzie mamy trochę blokadę, przeprowadzić na przykład za granicę, czy jednak nie mają żadnego wpływu?
Nie, nie ma żadnego wpływu. Oczywiście no, pomaga język w komunikacji, kiedy jestem za granicą, ale nie, myśmy nigdy jakoś tak w rodzinie, nawet takich planów nie było, żebyśmy gdzieś mogli czmychnąć gdzie indziej. Jak wszystko w życiu, zresztą moje grupy też to wiedzą, będę powtarzała, bo jak mantrę, żeby jakiś taki krok podjąć, żeby mieszkać za granicą, trzeba zrobić dobry research, czyli badanie, czy nam się opłaca, czy nie. I wierzcie mi, kombinowaliśmy. Jeszcze jak dzieci były młodsze, zrobiłam sobie taką ankietę, czy na przykład bylibyśmy chętni jako imigranci w Kanadzie. Oczywiście wyszło nam, że tak i byliśmy bardzo taką rodziną, która byłaby, prawda, na preferencyjnych warunkach przyjęta. Ale z drugiej strony, no, internet jest, jak wiecie, kopalnią wiedzy. Wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. To znaczy w każdym kraju, prawda, są niektóre jeszcze fajniejsze, nie wiem, niższe podatki na przykład dla firm, jak się prowadzi, ale jest na przykład dziedzina życia, która jest o wiele trudniejsza i niefajna. Także wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma i tak naprawdę nie ma takiego raju na ziemi, że było super, hiper. Także ja zostanę w Polsce, ja uważam, że jest okej tu w tym miejscu, gdzie jestem.
Aha, jeszcze chciałabym się spytać o Pani karierę, znaczy karierę sportową, hobby sportowe, pasję. Myślała Pani o takim biegu typu Ironman, żeby się spełnić, bo tu połączenie jest zarówno roweru, pływania, jak i biegania?
Nie, nie, Ironman nie dla mnie, bo ja nie lubię po prostu biegać. Ja sobie, ale rzeczywiście lubię takie challenge sobie zrobić, dlatego że w zdrowym ciele zdrowy duch, tak uważam i generalnie lubię być bardzo w ruchu, ale nie bieganie, nie bieganie. Popływać sobie lubię, ale dla przyjemności na rowerze objechałam chyba już całą Warszawę, ale to też są przejażdżki, czasami się mnie pytają znajomi, a ile kilometrów? Nie wiem, ja na czasówki umiem. Że na przykład jak mi jest lżejszy potrzebny, sobie godzinkę pojeżdżę, jak więcej, to dwie, no po prostu bardziej amatorsko niż, nie mam w sporcie zapędów do ścigania, bo wiem, gdzie mam swoje granice chyba.
No to może przejdźmy teraz do takich szybkich strzałów. Proste pytanie, wybór pomiędzy dwoma. Brytyjski czy amerykański?
Amerykański.
Netflix czy HBO?
Oj. <laughs> Nie jestem fanką seriali, natomiast no co jakiś czas coś tam obejrzę, ale nie umiem powiedzieć, przepraszam.
Słodkie czy słone?
Słodkie.
Raczej fancy restauracja czy prosto i w domu?
Prosto i w domu.
Dres czy oficjalnie?
Dres.
Mleko i płatki czy płatki i mleko?
Płatki i mleko.
Rano czy wieczór?
Ostatnimi czasy rano, to chyba z racji wieku.
I kartkówka czy praca domowa?
Praca domowa, nie lubię zaskakiwać uczniów kartkówkami.
I jakby pani mogła teraz dokończyć, to tak, nigdy nie zapomnę.
No chyba jako mama dnia narodzin swoich dzieci.
I za pierwszym razem.
Za pierwszym razem. Za pierwszym razem, jak wróciłam do szkoły, już jako nauczyciel poczułam się jak ryba w wodzie. To było straszne.
I także we were or we weren't on a break.
Went.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.